Usiądźcie, moje aniołki, wygodnie na swoich miejscach. Idziemy za Chrystusem Królem. Wsłuchujemy się w słowa Pana Jezusa, jakie do nas mówił przez te lata na temat swego królowania i jak nas przygotowywał do tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Wiem, że was włóczę, że czasami wymagam ponad siły. Dzieci, ale ten wysiłek wart jest tego wysiłku. A nagroda dla Polski czy dla świata. Choć dzisiaj mnie Pan Jezus zaszokował w tych rozważaniach, dojdziemy do tego, to co przepowiedział. Dzieci, to Bogu dzięki, że tak odkrywamy na starość już te rzeczy. Idziemy dalej za orędziem na Grunwaldzie, dzisiaj go skończę. Moje dziecko, powiedziałem ci, że ojczyznę waszą pobłogosławiłem i poznaj, że moje błogosławieństwo nad tym ludem przyniesie obfity owoc. A więc nie ustawajcie w modlitwie, bowiem wszystko, co mi ofiarujecie, przyniesie pożytek narodowi i nie poznacie mojego gniewu. Dzieci, musicie znać mój stan ducha. Wiem, że ten gniew Boży się wyleje na świat. Oni tańczą, bawią się, osiągają coraz to lepsze warunki życia. Dzieci, to obyście nie pozna, obyś Polsko nie poznała gniewu Boga. Ci, którzy mnie królem obraliście, jesteście bowiem moimi pierworodnymi. Dzieci, to jest ogromna łaska tego czasu. Sprawdzam w tej grupie, czy ktoś wtedy piętnastego lipca był, moi drodzy, na polach grunwaldzkich w sześćsetną rocznicę bitwy pod Grunwaldem. Ręka do góry. Pani Ania, jest tu dwóch, pan Tomuś był, pan ukochany, to jest nas czterech. Kto, kto jeszcze? Czyli pięć osób z tej grupy było. Cieszę się, dzieci. To pomyślcie, jak to, to się wszystko rozrasta, jak to już było dawno i oto przed nami są wete, wer, weter, weteranie, tak się to mówi? Weteranie tamtej bitwy.
Bądźcie wewnątrz szczęśliwi i dumni. Jesteś pierworodnym Boga. Jest to ogromna łaska. Ci, którzy mnie obraliście królem, jesteście moimi pierworodnymi. Te tygodnie nadchodzące przyniosą tak bardzo wiele wyjaśnień. To dopiero rozsierdzi demona. No ale cóż, taka to jest bitwa. Tak, moje dziecko, to oznacza, że macie pierwszeństwo w waszych prośbach i błaganiach. Czyli jesteście ci, co byli na Grunwaldzie. Jesteście bez kolejki przyjmowani przez Boga. Dzieci, to telewizyjka jeszcze nie miała roku. Ja jestem skazany, mając taki malutki ekran i przecież nie miałem tylu słuchaczy, co teraz, a mimo to było tam ponad tysiąc ludzi. Niektórzy mówią, że więcej. Za chwilę Pan Bóg to podsumuje. Wy jako pierwsi okrzyknęliście mnie królem, a przez to odrodzicie się jako nowe plemię w tym narodzie. Dziś to plemię, jak, jak się nazywa? Zakon czasów ostatecznych. Ci, co byli, narodzili was, którzy tu jesteście w czerwonych płaszczach. I wtedy was Bóg też już rodził, choć was tam nie było, wyście tam też byli. Odrodzicie się jako nowe plemię w tym narodzie. A to, co jest nowe, pamiętajcie, ciężko się przebija. Przeciwko temu, co jest nowe w sferze ducha, dzieci występują wszyscy. Pleban z demonem za pan, pan brat, policjant z demonem za pan brat, polityk z demonem za pan, pan brat, byle tylko im dołożyć, żeby nie byli naszym wyrzutem sumienia. Ja sobie nie przypuszczałem, że przyjdzie mi iść w kapłańskim życiu na czele takiej awangardy, kapujecie? Z małą garstką przeciwko wszystkiemu i wszystkim. Dzisiaj słyszeliście, wystąpią przeciwko wam wszystkie narody.
Bo jak dojdzie do intronizacji, wiecie, jak będzie wył? Teraz pragnę, aby wasz naród odrodził się we mnie. Uznałem modlitwę i ofiarowanie mi się każdej duszy, która w tym dniu łączyła się z wami, nawet jeśli nie było jej tam na miejscu. Wiecie, że widziałem wiele więcej dusz w całym narodzie, która, które wołały do mnie ze łzami w oczach i szczerym oddaniem. Nie było was tu więc tysiąc, jak sądziliście, bo ja taką cyfrę podałem. Patrząc dziś na albumy, jak ta kolumna ma prawie pięćset metrów idąca szóstkami, no to mogło być tam więcej niż tysiąc, uwzględniając ekrany telewizyjne, internetowe. Więc Pan Bóg mówi, że było tam kilka tysięcy ludzi, którzy ze łzami w oczach wołali i szczerym oddaniem. Powiedz moim kapłanom, przecież nie było was więc tysiąc, jak sądziliście, ale kilka tysięcy. Moja ukochana garstko, dla ciebie uratuje Polskę. Dzieci, Bóg dotrzymał to słowo. Trzykrotnie już ratował Polskę w minionym roku, tamtym. Jeszcze jak rządził PiS, bo oni, oni chcieli strasznie wojny. Wtedy był nasz post, dzieci Pan Bóg powstrzymał, to było przed dwa laty, a teraz na wiosnę nie udało się im zrobić przewrotu. No i teraz się im nie udało zrobić puczu. Miniony, miniony nie ten wtorek, tylko tamten wtorek, co były tu rekolekcje. Dla ciebie, mała garstku, uratuję Polskę. Powiedz moim kapłanom, którzy okazali mi moje oddanie, że ich widziałem i błogosławię tym duszom. Było nas razem sześciu. Trzech zostało. Jeden był taki wikary, ale w życiu nie miałem z nim kontaktu, śladu, zniknął z powierzchni. A jeden z tej grupy zdradził mnie, zdradził dzieło, bo go biskup Bielsko-Biały złamał. Dał słowo, że nie będzie na pustelnię przyjeżdżał i miał kontaktu z księdzem Piotrem. Ale sumienie go ma, chyba mu wyrzuca tą postawę, bo tu on gdzieś raz był, siostra go przyjęła, mnie nie było. A był to taki bliski kapłan mojego serca. Więc też trafił na górala. No i trudno, taką drogę wybrał. Więc z sześciu księży na Grunwaldzie przy królu zostało czterech z tej grupy.
Łącznie ze mną. Moi umiłowani, moi wierni synowie, wzruszyło się moje serce, kiedy na was patrzyłem, bowiem niewielu jest gotowych ponieść ofiarę dla mojego imienia. Takie są stany kapłańskie dzisiaj. Niewielu jest gotowych ponieść ofiarę dla mojego imienia. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, dzieci, mam was w opiece swojej. Będę was błogosławił, poznacie, jak bardzo mnie uradowaliście. Tę ofiarę waszą Pan Bóg rozmnożył, bo jeśli uwzględnimy wyniki tylko internetowe, no to rozmnożył tę ofiarę kilkadziesiąt razy albo ponad sto razy. Jest nas teraz w tych szeregach dużo więcej niż było ongiś. Ale Pan Bóg dalej woła i prosi, aby byli chętni do pokuty narodowej i wstępowali do zakonów czasów ostatecznych. Amen. Idę.